Witam Państwa. Znajdujemy się na polu pomidora gruntowego. Pomidor produkowany dla przemysłu. Jesteśmy w fazie początku wybarwiania pierwszych owoców. Chciałbym tu Państwu pokazać taką ciekawostkę. Tu widzimy po lewej na liściu charakterystyczne objawy niedoboru fosforu. Po prawej jest liść zdrowy. Wynikać to może przede wszystkim z tego, że ostatnie noce były dość chłodne. W tym momencie jednak skupiłbym się przede wszystkim na zabiegach dostarczających roślinom wapń. Widzimy tutaj charakterystyczne niedobory wapnia objawiające się suchą zgnilizną wierzchołkową. Więc w grę wchodzą przede wszystkim dwa produkty, czyli produkt CALGREEN mrówczan wapnia i produkt CALBORON boran wapnia. Od początku wybarwiania pierwszych owoców należałoby zacząć już stosować produkty na wybarwianie, czyli produkt HASCON M10. Jeśli chodzi o aminokwasy, to aminokwasy już w bardzo małych dawkach i to najlepiej aminokwasy pochodzenia roślinnego, więc produkt Grade VG.